Witam Was gorąco na kolejnym wideoblogu Twoje Flexbody Studio, akrobatyka i gimnastyka dla dzieci. Dzisiaj przećwiczymy sobie pozycję słonika. Każdy lubi słoniki, więc pewnie ta pozycja też Wam się spodoba. Nie jest trudna, aczkolwiek bardzo nam później pomoże przy stawaniu na rękach. Zaraz Wam pokażę dlaczego. Na razie nauczymy się tylko tej pozycji. Ale zanim to zaczniemy, to co jest bardzo ważne? Rozgrzewka, dokładnie. Zaczynamy! Ok, jesteśmy po rozgrzewce, więc możemy zaczynać. Znajdźcie sobie dobre miejsce albo w domku gdzieś przy ścianie, koło ściany, prawda, żeby z tyłu mieć ścianę za sobą, albo w plenerze, tak jak ja tutaj. Ok, tu będzie dobre miejsce, więc dwie rączki, nóżka, druga nóżka bardziej z tyłu i teraz ta nóżka, która jest z tyłu, idzie do góry. O, rozciągnąć, wyciągnąć, wejść na paluszki. Pozycja słonika. Następnie zmienić nóżkę i wejść na drugą. O. W tej pozycji możemy sobie zacząć podskakiwać. Zginamy kolanko i wypychamy. Raz, dwa, trzy. Fajna zabawa. A teraz próbować dołączyć nogę drugą. Raz, dwa, trzy. No. Coś takiego. Jak Wam się podoba? Poćwiczyć sobie i spróbować, czy faktycznie jest taka fajna ta pozycja. Ja już na dzisiaj kończę. Zapraszam do kolejnego odcinka oraz na swoje zajęcia w Krakowie. Pa!